Głupie babsko, no. Dobra, kochani, jeszcze raz, proszę bardzo. No, właśnie, napięcie, prawda? Napięcie, kochani, żyły napięte, mięśnie napięte, jesteśmy w kluczowym momencie bitwy pod Grunwaldem, tak? Następuje śmierć wielkiego mistrza Jungingena, który zostaje zabity przez... A, dobrze. Przez właśnie wojownika. Tutaj jest król Jagiełło, Przemuś, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Witold, tak jest, wyżej ręka, proszę, wyżej ręka. I tutaj rycerz. Rycerz historia, tak? Jest ryk historii. Czuję krew, czuję pot, czuję wszystko. Posłuchajcie, co o tym pisał Długosz. Następnie mąż nacierał na męża. Kruszyły się zbroje pod naciskiem zbroi. Czyj to telefon? Czyj to... A, to mój. Przepraszam. Trzymamy pozycję. Trzymamy pozycję. Halo? Tak, Matejko. Zamawiałem pizzę godzinę temu, tak? No, ile można czekać? No ile można czekać? Przecież tyle czasu jestem głodny, no.
Poszedł pies. Poszedł, dobrze. Poszedł.
Jesus! Ile można tak stać nieruchomo, no?
Człowieku, przecież to trzeba czasami zmienić pozycję.
No ba, no moja żona to samo mi mówi. Krew mi z miecza odpłynęła.
Co to jest? Chińska fabryka w dżungli?
A idź! Ani się wysikać, ani się podrapać się. I tak od 4 lat.
Idzie!
Ciu, ciu.
Idzie!
Jeszcze raz powtarzam. Pizza na grubym cieście, podwójny ser, tak? Ja tutaj maluję obraz, jestem głodny. No ile można czekać? Mówiłem wyraźnie, Matejko. Nie do pracowni, do ratusza. W ratuszu maluję. Czy pan jest głucha? Czy pan mnie nie słyszy?
Podwójny ser, cholera. Tylko dla siebie wziął. Kraków pełną gębą. A nam się nie pozwala na planie ruszyć nawet na milimetr.
No.
A? A ja raz widziałem obraz gościa, co pozwalał ruszać się swojej modelce. Picasso się nazywał.
I co?
To przecież ta kobieta potem na obrazie wszystko mam poprzesuwane. Oczy na brodzie, gęba na czole. Jak to wygląda? Ludzie tak nie wyglądają, tak się nie maluje, to wstyd.
Wolę mieć gębę na czole niż żylaki na nogach.
No.
Słuchajcie!
Stasiek Walicki pozował u niego jako skarga. 5 godzin! Musiał tak stać, o! Z rękoma podniesionymi do góry.
No ale się nie poddał.
No, Przemuś z tymi rękami chyba jednak wygląda, jakby się poddawał, nie?
No.
No, a słuchajcie, a Janek Donica robił u niego za Rejtana.
No.
12 godzin leżał na podłodze, a zima była, przeciąg wiał, a ten mu się kazał jeszcze tutaj rozpiąć, no, koszulę, wykończył człowieka.
Dziad jeden idzie! Idzie!
To jeszcze raz pani powtarzam, jak jest za mało pracowników, no to zatrudnijcie kogoś, przecież ile można czekać? Ja tu maluję obraz, jestem głodny, za chwilę no opadnę z sił. Do ratusza Matejko, jeszcze raz przypominam.
My z Zenkiem daliśmy się ostatnio wrobić w wieszanie dzwonu Zygmunta.
Ojej, jej, i co?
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 Trzymaj se tak 12 godzin, 12 ton! 12 godzin, 12 ton, trzymaj se!
To sobie policz, no!
Człowieku.
I ile to wypada, nie?
No, ile to jest?
Policz to.
To na godzinę wypada, no.
No.
Jakoś tak, nie?
No co najmniej to jest.
Człowieku, a hołd pruski?
No.
Hołd pruski, jak się naklęczałem jako ten? Hellmann's?
Twarde?
Heinz, Husqvarna?
Heinz, Hohenzollern.
No,
No.
dzięki, Przemuś. Ha, no po prostu od tamtej pory po prostu mam problemy ze stawami i moja żona mówi, że w łóżku jestem do niczego.
Wcześniej też narzekało.
Żeby chociaż złodziej płacił.
To mówi. A sobie to autoportret zrobi. Idzie!
Co?
Co to jest, skarga? Pod Grunwaldem skarga, no! Ludzie, uspokójcie się, weźcie się do roboty, no skupcie się. Jeszcze raz, Długosz. Bij! Krzyknęli dowódcy. Król, który z dala od pola bitwy, z wyniosłego miejsca zawiadował całą bitwą. Jak z daleka? Od pola bitwy? O rany koguta. Przemuś, Przemuś, przepraszam cię. Jezus. No to źle Król stoi na wzgórzu daleko, wiesz? On nie jest w środku bitwy. Przepraszam cię najmocniej. Wejdź wzgórze. Stań tutaj. Stań tutaj. Przepraszam cię najmocniej. Cały czas jesteś ważną postacią, tylko no widzisz, okazało się, że no nie doczytałem, także...
Zego, zego, Przemuś!
Ale zaraz, zaraz, bo to... Cholera, to cały obraz jest do wyrzucenia. No 4 lata psów w budę, no. No to od nowa wszystko zrobimy. Cholera, jasna.
Nie! Co? Nie!
Co?
Dosyć tego! Po 4 latach doczytał, że Jagiełło z tyłu stoi. Nie!
Nie, przepraszam pan.
Nie będzie takiego pomiatania.
Nie ma.
Ej, zgadzam się z kolegą Ulrykiem. Idź se pan martwą naturę maluj, dziadu.
Wracać na pozycję, gamonie, co to jest? Strajk?
Tak!
Tak!
Tak jest.
Jest strajk.
Dosyć tego wyzyskiwania.
No.
Od dzisiaj będziemy pozować 8 godzin dziennie i mają być wolne soboty. O!
Tak jest.
Tak jest!
Co?
Tak. I co godzinę ma być przerwa 10-minutowa i jeszcze do tego obiadowa.
Tak jest.
Tak!
No.
Ty, Przemuś, też przeciwko mnie?
Zaraz, ludzie, jeśli obraz przedstawia jedzącego człowieka, wtedy bez długiej przerwy obiadowej. No tak czy nie?
Dobrze, wtedy tak.
No dobra, no.
Załatwiłem.
Dobrze.
I w każdej chwili można się swobodnie podrapać.
No nie, jeszcze trup. Ludzie, przecież wy chcecie puścić z torbami, przecież nie widzicie, co tutaj się dzieje. Chcecie zakwestionować polskie malarstwo, polską historię. Przecież ja tutaj maluję arcydzieło na podstawie innego arcydzieła, tak? Więc wiecie...
Nie obchodzi nas to w ogóle, panie Matejko!
Dokładnie, jeszcze jeden postulat. Obrazy zagrażające życiu i zdrowiu, typu chłopiec w przerębli i Lwy i
Lwy i chrześcijanie!
Tak.
chrześcijanie, potrójna stawka.
Tak jest! No.
A więc to tak. Niemcy, trupy, Polacy i Litwini razem przeciwko mnie.
Witold był Żmudzinem.
I Żmudzini.
I trup też przeciwko.
Farba schnie, panie Matejko.
A Kossak to namaluje.
No. A Sasnal dostał nagrodę Vincenta.
Pójdziemy do panoramy Racławickiej.
No dobra, dobra, już znajdźmy jakiś kompromis, no przecież musimy się dogadać jak...
Zgoda?
No dobra, no niech wam będzie, tylko już wróćcie na pozycję i już stójcie.
A czekajcie jeszcze.
Co tam znowu?
Jeszcze jeden postulat. Każdemu z nas zamówisz po dużej pizzy.
No nie, to już przegięcie pały, to już za dużo.
To maluj se sam.
Z pamięci maluj sobie.
No dobra, już!
Dobra?
Już, dobra, już. Wracajcie, to już niech wam będzie, cholera, ile tych pizz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6.
I trup jeszcze, cholera jasna. Halo? Poproszę 6 pizz. Tak, Matejko. Nie do kościoła, gdzie do kościoła? Do ratusza! Na grubym cieście podwójny ser hawajska.